Szybki przegląd najciekawszych tytułów listopada. Zostańcie do końca, bo tam czekają dwie świetne świąteczne książki, które koniecznie muszą znaleźć się na waszej liście T B R. Magiczny świat na dobry start. Wizjonerka. Dziewczyna ucieka z piekła tylko po to, żeby odkryć, że niebo wcale nie jest lepsze. Róża w niewoli. Magia, mrok i miłość, która powinna być zakazana, ale serce nie sługa. Coś na lekkie dreszcze, czyli Dziewczyna z kalendarza. Psychologiczny thriller, po którym adwent już nigdy nie będzie taki sam. Klucz do grudnia. Mroźny thriller o tajemnicy, która nigdy nie powinna ujrzeć światła dziennego. Czas na trochę cieplejszych emocji, czyli chemia. Namiętność, ryzyko i uczucie, którego nie da się zatrzymać. Póki ślub nas nie rozłączy. Ona planuje bajkowe wesele, a on psuje każdy jej plan i to z uśmiechem. A na koniec książki, które od razu wprowadzają świąteczny nastrój. Anioły do wynajęcia. Ciepła historia o cudach, które czasami są bliżej niż myślisz. I moja zimowa miłość. Ona, on i święta, które potrafią stopić nawet najbardziej lodowe serca. Koniecznie nas zaobserwuj i daj znać w komentarzu, którą z tych książek wrzucisz na swoją listę T B R.